W poniedziałek 30 grudnia w Kondratowicach odbyła się ostatnia w 2013 roku sesja Rady Gminy. Obrady miały charakter uroczysty, dlatego odbyły się w Gminnym Ośrodku Kultury, a nie jak zazwyczaj w Urzędzie Gminy. Podczas sesji wójt Wojciech Bochnak zapoznał radnych i zgromadzonych gości z projektem uchwały budżetowej, która była głównym punktem obrad. Po odczytaniu opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej oraz Komisji Rady Gminy, przy czym wszystkie były pozytywne, budżet został uchwalony jednogłośnie. Wójt Bochnak dziękował radnym za owocną współpracę w roku 2013 oraz urzędnikom i pracownikom Urzędu Gminy za przygotowanie projektu uchwały budżetowej. Po zaplanowanym porządku obrad życzenia złożył wszystkim ksiądz Krzysztof Romaniuk. Na zakończenie sesji wzniesiono noworoczny toast szampanem oraz podzielono się opłatkiem.